Witam w 36. odcinku najgłupszych newsów z kraju i zagranicy. Zanim zanurzymy się w dzisiejsze perełki absurdu, małe ogłoszenie duszpasterskie. Przed nami Black Friday, czyli wielkie święto konsumpcji, podczas którego połowa internetu krzyczy, że wszystko jest minus 70%, a druga połowa udaje, że w to wierzy. W czasie zakupów uważajcie więc na cwaniaków, którzy najpierw podnoszą ceny, żeby potem bohatersko je obniżyć do okazyjnego poziomu sprzed miesiąca i dwa razy sprawdzajcie wszystkie super rabaty oraz sklepy, które przeceniają nawet własną uczciwość. Ale dobra, koniec tego nawoływania do rozsądnych zachowań, przecież w tej serii i tak zazwyczaj omawiamy to, co ze zdrowym rozsądkiem nie ma nic wspólnego. Tak więc trzymajcie się ramy i zaczynamy. Jak myślicie, że u nas sądy czasem odwalają niezłe cyrki, to zobaczcie, co się dzieje w USA. To tam sędzia z Missouri właśnie wyleciał z roboty, bo na rozprawy przychodził przebrany za Elvisa. To nie wszystko, facet puszczał też jego piosenki w trakcie zaprzysięgania świadków, a nawet wyczytywał wyroki, udając charakterystyczny głos króla rock'n'rolla. Sam tłumaczył, że robił to, żeby trochę poluzować ciężką atmosferę na sali rozpraw, ale raczej nikt poza nim nie sądzi, że to działało. Wyobraźcie sobie dostać kilka lat puchy wyśpiewane przez podróbkę Elvisa tańczącego na ławie sędziowskiej. Nie wiem jak wam, ale mi na pewno by to nie osłodziło wyroku. No i jakby tego było mało, sędzia wplatał w rozprawy losowe fakty o Elvisie zupełnie bez związku z czymkolwiek. Ktoś wnioskuje o alimenty, a sędzia komentuje, a tak w ogóle Elvis urodził się 8 stycznia, kontynuujcie. Pytanie moje więc jest raczej nie dlaczego facet wyleciał z roboty, tylko dlaczego pozwalano mu na takie zachowania przez tyle czasu. Tak czy owak, ostatecznie Elvis opuścił budynek, tym razem budynek sądu, i dostał dożywotni zakaz wykonywania zawodu, przynajmniej w stanie Missouri. Nietrzeźwy obywatel Ukrainy wbił się w rondo. To akurat można wytłumaczyć, nie jeden już się pogubił, jak usłyszał z nawigacji komunikat na rondzie prosto. Ciekawsze rzeczy zaczęły się dziać potem. Chłop zostawił tak swoje Mitsubishi i uciekł z buta. Świadek jednak wskazał policji, że ukrywa się on w jednej z bocznych uliczek. Kiedy patrol go dorwał i zaczął przeprowadzać czynności służbowe, doszli do momentu zbadania alkomatem. No i tu chłop wpadł na genialny pomysł. Poprosił policjanta, aby ten dmuchnął za niego. Nie wiadomo, co chciał tym ugrać, znaczy może i wiadomo, chciał ukryć fakt, że jest nawalony, ale nie wiadomo dlaczego uznał, że policjant akurat stanie po jego stronie. 27-latek miał ponad 1,5 promila, więc trafi do aresztu i grozi mu do 3 lat więzienia. Hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary, głosiło kiedyś zaklęcie powtarzane w szkołach podstawowych. Tym razem jednak we Włoszech doszło do innej magicznej zamiany. To tam 56-latek przebrał się za swoją własną matkę, aby pobierać za nią emeryturę. Kobieta zmarła w wieku 82 lat kilka lat wcześniej, A syn postanowił wykorzystać sytuację do szybszego przejścia na emeryturę. Nie zgłosił nigdy zgonu, matkę włożył do śpiwora i schował w domu, a sam, jak gdyby nigdy nic, dalej pobierał jej świadczenia. Sytuacja skomplikowała się, kiedy dowód osobisty kobiety stracił ważność. Wtedy syn musiał udać się do urzędu wyrobić sobie nowy. Postanowił tu wzorować się na strategii znanej z filmu Pani Doubtfire, czyli ubrał ciuchy i biżuterię retro po mamie i myślał, że wszyscy się nabiorą. No bo w końcu skoro Robinowi Williamsowi się udało, to czemu mu miało nie wyjść? W urzędzie jednak od razu zobaczyli, że coś jest nie tak, chociażby przez to, że drobna staruszka nagle przyszła jakaś większa i co jakiś czas głos jej się łamał i z udawanego sopranu przebijał niski męski ton. Policja szybko wykryła przekręt, a facet trafił za kraty, czyli w sumie dalej będzie utrzymywany na czyjś koszt, więc wiele się u niego nie zmieni. Napady na kebaba to nic nowego, no ale zazwyczaj tam łupem pada zawartość kasy. Tym razem jednak para złodziei włamała się do nieczynnego lokalu, aby ukraść zamrożone frytki, polędwiczki oraz trzy 25-kilogramowe rolki mięsa, określane w internecie jako kule mocy. Po co im to wszystko? No więc oni sami nie wiedzieli, jak tylko zorientowali się, że mięso jest surowe, to wywalili je po drodze. A co oni myśleli, że takie coś wystarczy odgrzać w mikrofalówce i masz gotowego kebaba? Właściciel określił straty na 3000 zł, a 44-letniemu mężczyźnie i jego 43-letniej partnerce za ten skok na kebaba grozi do 10 lat więzienia. Policja w Anglii otrzymywała pewnego dnia wiele zgłoszeń o porzuconym psie rasie buli, który miał być przywiązany do znaku drogowego niedaleko szosy. Na miejscu pojawił się dzielny funkcjonariusz, gotów ratować futrzaka i wlepić mandat właścicielce za bezduszność. Ku jego zdziwieniu okazało się jednak, że to nie pies, a zabawkowy renifer. A jeśli chodzi o rasę, to chyba była jakaś mieszanka Svena z bajki Frozen oraz osła ze Shreka, który do tego zażył jakieś wystrzelone substancje. Tak więc kierowcom zgłaszającym zdarzenie nie można odmówić serca po właściwej stronie, ale oczy to chyba powinni sobie zbadać. Swoją drogą, kto zostawia pluszowego renifera przy trasie? Turecki Sąd Najwyższy orzekł, że lajkowanie zdjęć innych kobiet w mediach społecznościowych to już oficjalnie podstawa do rozwodu. Pewna para z Kayseri prała się po sądach, a mąż, który klikał serduszka pod fotkami obcych babek, został uznany za winnego rozpadu małżeństwa. Teraz musi płacić alimenty i odszkodowanie w wysokości około 5000 zł. Chociaż tu i tak mu się udało, bo żona żądała 10 razy tyle za straty moralne. Tak więc może wywalczyła mniej, ale ogólnie to sąd przyznał jej rację. Tak więc zamiast przysięgi miłość, wierność i uczciwość małżeńską, teraz powinniśmy dodawać jeszcze 0 lajków i serduszek. A ja czekam na pozew, bo polubiłem zdjęcie kota sąsiadki.
W miastku policjanci zatrzymali obywatela Kolumbii, który swoim Mercedesem wiózł się przez miasto. Okazało się, że nie miał prawa jazdy. Policjanci skierowali więc sprawę do sądu, ale facet niewiele sobie z tego zrobił, bo po 2 godzinach znów go złapano za kierownicą. Tym razem jednak postanowił się pochwalić, że ma już prawo jazdy, bo kupił je sobie przez internet. Sprzedawca zapewniał, że jest to legalne i może dzięki niemu poruszać się po polskich drogach. Co z tym zrobić, zadecyduje sąd, oby tylko do tego czasu facet nie kupił sobie przez internet karty wyjścia z więzienia. Jak każdy wie, nie ma nic bardziej atrakcyjnego dla kobiet niż facet z uprawnieniami do obsługi wózków widłowych. A jak jeszcze obsługuje ładowarki teleskopowe i jest bogaty, to już żadna się nie oprze. Tak przynajmniej pomyślał ten 38-latek z Tallahassee, który najpierw ukradł z budowy taką maszynę, a potem przy jej pomocy zajumał bankomat. Niezbyt ogarnął, jak to zrobić po cichu, bo ostatecznie w środku nocy próbował zwiać, pchając ten bankomat przed sobą, zamiast podnieść go do góry. Dzięki rabanowi, jakiego narobił, obudził chyba wszystkich w okolicy, zwrócił też uwagę policji, nie mówiąc o sznycie, jaką zostawił na drodze. Kiedy go zatrzymali, próbował uciekać z buta, ale był w tym równie nieskuteczny. Skuteczny za to był w zbieraniu zarzutów, bo tych ma już tyle, że może się szykować na długie lata w więzieniu. Niech teraz jeszcze tylko inspekcja pracy się dowie, ile przy tym złamał przepisów. Na aukcji w Nowym Jorku została wystawiona w pełni działająca ponad 100-kilogramowa toaleta z litego złota, wyceniona na ponad 10 milionów dolarów. Autor tego dzieła twierdzi, że to satyra na nadmierne bogactwo, no bo przecież co lepiej symbolizuje konsumpcjonizm i przepych niż walenie kupy do czegoś, co jest warte więcej niż całe twoje osiedle. Bo tak, kibel można sobie zamontować również w mieszkaniu w bloku. Wszystkie standardowe przyłączenia powinny pasować. Tak więc jak chcecie zrobić wrażenie na gościach, to śmiało inwestujcie. Wreszcie konkurencja sportowa dla ludzi bez kondycji. W Mongolii wewnętrznej odbyły się zawody w byciu leniem. Wygranym tego nietypowego wyzwania miał zostać ten, kto jak najdłużej przeleżał na materacu. A nie trzeba było leżeć bez ruchu, można było się przekręcać z boku na bok, czytać czy korzystać z telefonu. Żeby nikt nie padł z głodu, każdy mógł też sobie zamawiać jedzenie. Nie można było za to wychodzić do toalety, co pewnie było największą przeszkodą w tym wszystkim. Ostatecznie wygrał facet, który przeleżał w miejscu 33 godziny i 35 minut, a to dzięki temu, że wcześniej założył sobie pieluszkę. Szczerze mówiąc, to niezbyt wyżyłowany wynik. U nas przecież niektórzy w ten sposób spędzają całe wakacje. Różne akcje robią ojcowie, żeby zrobić wrażenie na swoich dzieciach. Na przykład ten facet ze Szwecji postanowił włożyć sobie 81 zapałek do nosa, czym przy okazji pobił rekord Guinnessa. Na pomysł wpadły jego dzieciaki, czytając o poprzednim rekordzie. Od razu stwierdziły, że ojciec ma nos jak klamka od zakrystii, więc bez problemu wciśnie tam więcej niż poprzedni śmiałek. No i się udało, a facet na dzielnicy będzie miał teraz ksywę Nostradamus.
W Korei Południowej odkryto nową formę dyskryminacji – singlofobię. Pewna knajpa z makaronem wywiesiła plakat, który oznajmia: nie sprzedajemy samotności, prosimy, nie przychodź sam. A żeby nie było wątpliwości, podali 4 opcje dla samotnych. Albo płacisz za dwie porcje, albo żresz za dwoje, albo dzwonisz po kumpla, albo wracasz z żoną. W dobie horrendalnych kosztów wszystkiego właściciele wolą, żeby stolik na 4 osoby generował czterokrotny zysk, a nie mały rachunek jakiegoś samotnika. Problem jest tak powszechny, że restauracje wolą kłamać, że nie ma wolnych miejsc, niż posadzić kogoś w pojedynkę. Pewna youtuberka zamówiła dwie porcje, a i tak dostała opiernicz od obsługi, żeby jadła szybciej. Tak więc jak narzekacie na ceny w naszym gastro, to pomyślcie, że może być jeszcze gorzej. Póki co jeszcze nie każą nam zamawiać dwóch porcji, jak przychodzimy sami. A jak już jesteśmy przy kuchni azjatyckiej, w Japonii pewien kucharz musiał w pracy walczyć z niedźwiedziem. Facet przyszedł rano do pracy, udał się na zaplecze, gdzie stanął twarzą w twarz z miśkiem szukającym zapasów. Panowie wymierzyli sobie ciosy, kucharz zastosował judo, a niedźwiedź wypłacił mu liścia z pazurów prosto w policzek i uciekł, bo widocznie nie miał ochoty na pojedynki rodem z Tekkena. Co ciekawe, kucharz pomimo rozwalonej twarzy, której zdjęcia nie mogę wam pokazać, bo by mi zablokowali film, postanowił jak gdyby nigdy nic wrócić do roboty. Bo jak wiadomo, pracoholizm w Japonii ma już formę patologiczną, a nie ma dla potomków samurajów większego dyshonoru niż wziąć L4 nawet po walce z niedźwiedziem. Dopiero właściciel lokalu, jak zobaczył kucharza z rozwaloną twarzą gotującego ramen, wysłał go przymusowo do szpitala. Najdziwniejsze w tym wszystkim, że facet jest już na emeryturze, więc właściwie to w ogóle nie musi chodzić do pracy, a co dopiero tak się poświęcać. Niesamowity system, że żeby odpocząć nawet na emeryturze, musisz stoczyć walkę z niedźwiedziem. Poznajcie Christophera McKaya z USA, to bardzo sentymentalny człowiek, który nie ma zamiaru się nigdy poddawać w drodze do wyznaczonego celu. 9 lat temu obrobił bank, za co odsiedział swoje 7 lat w federalnym więzieniu. I co robi zaraz po wyjściu? Ruszył prosto do tej samej placówki, żeby dokonać dokładnie tego samego napadu. I był przy tym tak samo nieskuteczny. Wszedł, zastraszył, zażądał kasy, ale nic nie dostał i musiał uciekać pieszo. Policja, widząc takiego geniusza strategii, złapała go w okolicy niemal od razu. To jest ten poziom lojalności, którego często brakuje nawet w związkach. Jeśli po wyjściu napadnie na bank po raz trzeci, to powinni mu dać kartę stałego klienta. Mężczyzna z Chin zamroził swoją żonę w kapsule kriogenicznej, obiecując jej odmrożenie, jak tylko medycyna znajdzie lekarstwo na raka płuc, na którego chorowała. Teraz znalazł się jednak w ogniu krytyki, kiedy okazało się, że spotyka się z nową partnerką. Ciało jego żony od 2017 roku jest przechowywane w pojemniku z ciekłym azotem, utrzymującym jego temperaturę na poziomie minus 190 stopni.
Ma tak być przechowywane do 2047 roku, bo zgodnie z umową na tyle zostało opłacone. Mężczyzna miał nadzieję, że do tego czasu medycyna zrobi taki postęp, że kobieta zostanie odmrożona, wyleczona z raka, no i para będzie dalej żyć długo i szczęśliwie. Romantyczna historia długo jednak nie przetrwała, bo okazało się, że już 2 lata po zamrożeniu facet znalazł sobie nową kobietę. Całość wyszła na jaw dopiero teraz i wywołała falę oburzenia. Niektórzy uważają, że facet zdradza żonę, a inni podnoszą, że przecież jego żona według wszelkich norm prawnych i biologicznych po prostu już nie żyje, więc nic dziwnego, że facet poszedł dalej ze swoim życiem. Na ten moment ponowne ożywienie tak zmrożonego ciała nie jest możliwe, co nie zmienia faktu, że już około 500 osób na całym świecie zdecydowało się na taką formę walki z nieuleczalną chorobą. Muszą jednak liczyć nie tylko na niesamowity postęp technologiczny, ale także na to, że za te kilkadziesiąt lat będą na świecie ich bliscy, którym będzie na nich zależeć do tego stopnia, że faktycznie zainwestują środki w ich odmrożenie. Pamiętacie historię babki z poprzedniego odcinka, której ukradziono podjazd? Sprawa znalazła swoje rozwiązanie, a ekipa, która zawinęła beton, nie była tam sprawcą, tylko kolejną ofiarą. Wszystko to z powodu oszustwa, które opiera się na ciągle powszechnych w USA czekach. Oszust znajduje dom, gdzie jest remont do zrobienia, przez internet znajduje ekipę, która podejmie się pracy pod jego nieobecność, a wcześniej wystawia im czek za zrobioną robotę. Kwota tak wystawiona jest jednak sporo większa. Oszust dzwoni potem do kontrahenta i mówi: słuchaj, wpłaciłem ci 10 tysięcy dolarów zamiast 8 tysięcy dolarów. Mógłbyś te pozostałe 2000 przekazać gotówką ekipie, która już wykonuje w tym domu inne prace? No i oczywiście ta druga ekipa jest podstawiona, zgarniają pieniądze i tyle ich widzieli, a czek okazuje się być bez pokrycia. W tym przypadku ekipa, która zwinęła podjazd, przyznaje, że dali się zrobić oszustom, nie sprawdzili ich i zaczęli robotę bez zaliczki, więc biorą winę na siebie i wyleją babce nowy podjazd na swój koszt, a sprawą oszustów zajmuje się policja. Więc widzicie, cwaniacy mogą być przebiegli, tak więc powtarzam apel z początku, nie dajcie się robić na szaro w trakcie Black Friday. A my widzimy się już niedługo w drugim odcinku tylko pozytywnych wiadomości, tym razem podsumowującym listopad. Do zobaczenia.